Dobra, walka treningowa part one.
Pamiętajcie jednak, że gdy gladiatorzy walczą, warto ich wspomóc oklaskami.
Uuu. Uuu. O. O, o. To było ładne. O, o, o. Uuu.
Zobaczymy, kto wygra, czy ciężej opancerzony Mirmilio, czy też lżej opancerzony Krak. Brawo dla nich!
Uuu.
Aż im zachwiało!
Im więcej braw będziecie bili, tym lepiej będą dla was walczyć, bo oni działają na oklaski. Właśnie tak, brawo dla nich!
Brawo!
Czy poprosi o litość?
Dwa palce wzniesione w górze, prośba o łaskę, moi drodzy, teraz tak naprawdę od was będzie zależało, czy ma przeżyć, czy też nie.
Podklepać!
Polite versus. To, co większość was kojarzy, że jak jest do góry, to jest spoko, jak jest na dół, to jest spoko.
Jest spoko.
Chociaż historycy się spierają na ten temat, czy palec w górę nie oznacza przypadkiem ku gardłu, a palec w dół nie oznaczał schowaj miecza do pochwy.
Jest spoko.
My jednak będziemy standardowo w górę okejka, jak na Facebooku, więc pytam was. Darujemy życie, czy skazujemy? Więc wznieście wasze kciuki!
Flama zaskarbił sobie przychylność tłumu, który
Żyje!
Brawka dla Flamy!
go śledził.
Żyje!
Brawa dla
Przeżył!
<laughs>
niego!